O tyle nietypowo, co też znowu myślę nie jest specyficzne tylko na, dla Wysp Owczych, ale w ogóle dla krajów nordyckich, bo to tak kojarzę z filmów, jak ktoś przeklina, to jest podobnie, że te przekleństwa nie są takimi klasycznymi w naszym rozumieniu wulgaryzmami, tylko odnoszą się do Biblii, to znaczy w tym, w tych krajach protestanckich, zwłaszcza północnych, przekleństwa to są słowa takie jak piekło albo idź do diabła i one nawiązują do takiej pierwotnej definicji przekleństwa, czyli jakby rzucenia klątwy na drugą osobę. A to jest przecież coś najgorszego, co można zrobić. Więc, więc największe przekleństwa to, to są te, które dla nas są jakimś takim folklorem trochę w języku polskim, typu właśnie ech do czorta.
Mhm.
A dla nich to jest naj, najcięższe. I pamiętam, że kiedyś rozmawiałam z... To była Ewa, jedna z moich głównych bohaterek, i właśnie ją zapytałam o najgorsze przekleństwo, jakie może być. Jeszcze wtedy nie wiedziałam tego, co wiem teraz. I, i tak czekałam na jakąś taką siarczystą w ogóle mieszankę. No ona do mnie, no to wiesz co, to pewnie będzie Hita svarta helvete. I mówię, to znaczy gorące czarne piekło. Ja tak, e? Serio? No, no, tak, tak. Wiesz co, jest jeszcze takie jedno y, tam o smażeniu diabła, ale ono już nie jest takie mocne. <laughs> Ja na początku myślałam, że ona sobie jaja robi ze mnie, ale potem się okazało, że rzeczywiście no właśnie jest inny kaliber tych przekleństw, inne podejście do nich, a te słowa, które my uważamy za wulgaryzmy, które są jakoś połączone z seksualnością, z, z cielesnością, oni ich właściwie nie używają, niby mają, ale, ale rzadko je stosują.
Ja. Mhm.
A czasem jak chcą zakląć, to mówią po angielsku fuck, tak jak Duńczycy. Więc no jest to, jest to trochę inaczej niż u nas rzeczywiście.
Jak mocno skończymy, lepiej nie mówić fuck. Dziękuję ci, Ula Chylaszek, Kanska.
Fuck.
Gorąco polecam wam tę książkę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.